Będą miejscem integracyjnych zabaw, pozalekcyjnych zajęć i spotkań. Prawdziwą salą gimnastyczną. Od lat były marzeniem szkolnej społeczności.
Jest nam bardzo potrzebna z powodu, że nie mieliśmy gdzie indziej warunków. Teraz one będą. Tak, bardzo się cieszymy z tego powodu, że teraz będziemy mieli więcej miejsca i bliżej.
Bardzo się cieszę, bo na tamtej sali była taka strasznie mała, nie było miejsca, nie mieliśmy dwóch przebieralni.
Cieszycie się, że powstanie tutaj nowa świetlica?
Bardzo.
A co będziecie na niej robić?
Będziemy się uczyli, grali w różne gry i malowali.
Nowe świetlice środowiskowe powstaną w Mrowinach i Zastrużu. Tam, gdzie zajęcia ruchowe dla dzieci musiały się odbywać w małych i ciasnych pomieszczeniach.
Kibicujemy zarówno burmistrzowi, jak i firmom wykonawczym. Cieszymy się ogromnie na wieść powstania nowej sali gimnastycznej, której bardzo nam brakowało. Dzieciaki z niecierpliwością czekają na taką możliwość, gdzie będą mogły biegać, niekoniecznie między kropelkami deszczu.
Budowa nowych obiektów wiejskich już ruszyła. Małe centra kultury mają być gotowe do końca tego roku.
To są świetlice, które są rzeczywiście świetlicami przyszkolnymi. Jeżeli popatrzymy na funkcję, jaką będą miały spełniać, to w godzinach lekcyjnych w obydwu świetlicach przewidziana jest posadzka czy parkiet dostosowany do prowadzenia zajęć gimnastycznych. I tu już jest pierwsza część odpowiedzi. Stąd pomysł, że te dwie szkoły jako jedyne już w naszej gminie nie posiadają swoich sal gimnastycznych. I drugi element pracy świetlic to jest praca z dziećmi w godzinach pozalekcyjnych. I znowu, jeżeli spojrzymy, gdzie one są realizowane, to są realizowane przy szkołach, przy których działają stowarzyszenia, jeśli chodzi o Zastruże i Mrowiny, gdzie prowadzona jest świetlica środowiskowa. I po południu dzieci zamiast siedzieć u siebie w klasie będą miały piękny obiekt, w którym będą mogły bawić się, spożytkując swoją energię. I skąd pomysł? No stąd, żeby znowu coś dobrego dla dzieci zrobić.
Obecnie świetlice środowiskowe funkcjonują na terenie Bukowa, Siedlimowic, Kalna, Wierzbna i Łażan. Teraz do grona tych miejscowości dołączą kolejne, gdzie najmłodsi będą mogli spędzać swój wolny czas.
Dzieci w Mrowinach w zasadzie są każdego jednego dnia, popołudniami. Nie mówię tu o wakacjach, bo w wakacjach oczywiście przez cały miesiąc również przychodzą na zajęcia i w czasie ferii zimowych. Natomiast oprócz wychowania fizycznego będą prowadzone zajęcia i świetlicowe, i zajęcia terapii pedagogicznej, zajęcia, jeżeli chodzi o koła zainteresowań.
Cieszycie się, że taka sala powstanie właśnie w Mrowinach?
To jest oczywiście największe marzenie nasze wspólne i dzieci, i myślę mieszkańców również. Dzieci nareszcie będą miały swój kąt, swoje miejsce do zabawy i z tego się bardzo, bardzo cieszymy. Po prostu marzenia się spełniają, warto czasami planować.
Będziemy mogli korzystać z większej powierzchni sali, tak? Bo do tej pory niestety mieliśmy małą salę i warunki, wiadomo, nie były korzystne. Teraz dzięki temu będziemy mogli z dziećmi urozmaicić ofertę i metody na pewno pracy.
W kwestii nowych świetlic środowiskowych dużo do powiedzenia mają również sami najmłodsi.
Niesamowicie. Ile ta już szkoła zmian przeszła, odkąd ja do niej zacząłem chodzić, to niesamowite. I mam nadzieję, że cały czas będzie ona tak rozbudowywana na coraz lepszą.
Termin wykonania, zakończenia jest do końca roku, czyli do 31 grudnia z pozwoleniem na użytkowanie.
To głównie oni będą ją użytkować i właśnie tam szlifować swoje sportowe talenty. We wszystkich miejscowościach, w których działają świetlice środowiskowe, zajęcia odbywają się głównie na świetlicach wiejskich. Wyjątkiem jest Zastruże, gdzie nie ma takiego obiektu.